Szanowni Państwo, wczoraj w nocy PiS, można powiedzieć, podjął się potężnej rekonstrukcji P R L, tym razem kneblując sędziów, uderzając projektem swoim ustawy w fundamentalną zasadę demokracji i wolności słowa. Chcą karać sędziów za to, że będą zadawać pytania. Chcą karać sędziów za to, że będą zwracali się na przykład do Unii Europejskiej, e, czy pytali o wyrok T S U E. To nie tylko potworny krok wstecz w prawodawstwie, to nie tylko kolejna dewastacja dla sądów, to również poważne zagrożenie naszej pozycji w Unii Europejskiej i w ogóle naszego członkostwa. Jeśli coś nas takim pełzaczkowym ruchem przybliża do polexitu, to właśnie takie decyzje, które odcinają część obywateli, w tym przypadku sędziów, od możliwości szukania, em, rozwiązań prawnych w Unii Europejskiej. To skandaliczny projekt ustawy złożony symbolicznie w przeddzień wprowadzenia stanu wojennego i dokładnie brzmi jak represje w czasach P R L, to co proponują w zapisach ustawy. Proponuje to grupa posłów, ponieważ nadal nie mają odwagi ani iść na jakiekolwiek konsultacje, ani szeroko, um, dyskutować o tym projekcie, tylko szybko wprowadzić, żeby zabronić sędziom i sędzinom Rzeczpospolitej, którzy od kilku lat nieugięcie walczą o praworządność i o niezależność sądów, chcą tym razem zakneblować ich i nie pozwolić im wykonywać swojego mandatu. To zagrożenie też dla obywateli, którzy nie będą mieli możliwości skorzystania z wolnych, niezawisłych sądów. To bezczelna próba upartyjnienia i upolitycznienia. I jestem pewna, że cała opozycja, ale także i obywatelki i obywatele Rzeczpospolitej, którzy, jak wiecie, mają wprawę w wychodzeniu na protesty, nie pozwolą zakneblować się tak łatwo.
Szanowni Państwo, Polacy chcą sprawiedliwych sądów, chcą wolnych sądów i chcą przede wszystkim równości wobec prawa. Nie będzie tego wszystkiego, jak nie zapewnimy wolności sędziom i, i niezawisłości. Bez tego polski wymiar sprawiedliwości stanie się po prostu kukiełką w rękach rządzących. Rządzący będą decydować o wyrokach, jakie będą zapadały we wszystkich salach polskich sądów. To jest niedopuszczalne. Ten projekt odcina nas od dorobku europejskiego i kieruje nas ewidentnie na wschód. To jest niedopuszczalne, to co proponują posłowie PiSu związani ze Zbigniewem Ziobrą. Ten projekt tak naprawdę wprowadza policję polityczną do polskich sądów. Rzecznicy dyscyplinarni będą w imieniu ministra sprawiedliwości wydawać tak naprawdę decyzje, których sędziów należy odsuwać od orzekania. To jest absolutnie przypomina ruchy do najgorszych czasów P R L-u. To będzie wewnętrzna służba bezpieczeństwa, która ma reprezentować ministra sprawiedliwości, który będzie wskazywał palcem, którzy sędziowie nie nadają się do orzekania. To jest naprawdę bardzo groźne. Bez Czy taki mechanizm odsuwa sprawiedliwość od polskich sądów? To jest naprawdę rzecz bardzo, bardzo groźna dla wszystkich Polaków, którzy kiedykolwiek zetknęli się z polskim wymiarem sprawiedliwości. Ten projekt też rażąco łamie konstytucję, zwłaszcza artykuł ósmy, który mówi o bezpośrednim stosowaniu konstytucji, i artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy, który mówi, że prawo europejskie i umowy międzynarodowe stoją wyżej niż polska ustawa. Więc ten projekt jest rażąco niezgodny z polskim porządkiem prawnym i wnoszą go posłowie, którzy są związani z ministrem sprawiedliwości. To pokazuje skalę determinacji. Ziobro chce zastraszać polskich sędziów, chce ręcznie wywierać wpływ na to, jakie zapadają wyroki. Sędziowie nie mogą się bać. Sędziowie muszą stosować konstytucję i o to do nich apelujemy. Apelujemy, żeby nie bali się ministra. Przyjdą kiedyś czasy, że ci, którzy będą orzekać w oparciu o konstytucję, o przepisy europejskie, będą bohaterami, a ci, którzy będą sługusami ministra sprawiedliwości, będą potępieni i zhańbieni, odejdą z urzędów. I na to liczymy. Naprawdę dziesięć tysięcy polskich sędziów nie może się bać ministra sprawiedliwości. Sędziowie nie mogą się bać polityków.
Szanowni Państwo, te słowa bardzo poważne i zarzuty o wprowadzeniu stanu wojennego w polskim wymiarze sprawiedliwości nie są, nie są przesadzone. To jest najbardziej represyjna ustawa, jaką widział polski porządek prawny od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. I jak słyszymy z ust posłów projektodawców, że tam są rozwiązania, które są znane w systemie niemieckim czy francuskim, to to jest zwykłe kłamstwo. Tam są rozwiązania, które są znane w systemie tureckim, kiedy to prezydent Erdogan wypowiedział wojnę sędziom, które skończyły się następnie licznymi aresztowaniami. To nie ma za krzty przepisów, które można znaleźć w rozwią- w systemach obowiązujących we Francji czy w Niemczech, oprócz tego, że nazywają się postępowaniami dyscyplinarnymi. Prawo i Sprawiedliwość chce na siłę zakneblować usta sędziom, którzy są zobowiązani do tego, żeby w sytuacjach wątpliwych, a z taką mamy do czynienia po wyroku Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, zadawać pytania, czy do Sądu Najwyższego, czy do instytucji unijnych. Natomiast nawet jeżeli PiS, zastraszając ewidentnie sędziów, będzie chciał uniknąć tego kłopotliwego tematu, to my się pytamy, kto będzie następny. Co władza zrobi, kiedy zamiast sędziów takie wątpliwości i pytania będą kierowali pełnomocnicy stron, radcowie, adwokaci, którzy będą zaskarżali wyroki wydawane przez osoby, które mogą prawdopodobnie nie mieć legitymacji do wydawania wyroków. Będzie kolejna ustawa, Która będzie kneblowała prawników, radców, adwokatów, będzie straszyła ich więzieniem? A co jeżeli będą pytały organizacje pozarządowe? Będzie kolejna ustawa kneblująca wszystkie organizacje, stowarzyszenia, fundacje, wsadzająca do więzień prezesów zarządów, wolontariuszy? Co dalej? Co jeżeli obywatel skieruje się ze skargą konstytucyjną i będzie zadawał pytanie, czy w jego sprawie został, wydawał wyrok osoba, która jest, jest sędzią w rozumieniu prawa polskiego? To będzie kolejna ustawa, która będzie groziła obywatelom karą pozbawienia wolności za zadawanie pytania, za zadawanie władzy trudnych pytań. No, szanowni państwo, w jakim kraju my zaczynamy żyć? Jeżeli władza za to, że sama doprowadziła do chaotycz-, chaotycznej sytuacji w polskim wymiarze sprawiedliwości, nie jest w stanie zmierzyć się z tym problemem i odpowiedzieć na trudne pytania, a wszystkim, którzy mają, nas, mają w sercu dobro wymiaru sprawiedliwości, grozi nie tylko palcem, ale grozi więzieniem, to to jest jakaś paranoidalna sytuacja. Nie można stać obok tego obojętnie i od dzisiaj w polskim wymiarze sprawiedliwości mamy stan wyjątkowy.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
Czy opozycja podejmie jakieś kroki, nie wiem, ruszycie w Polskę? Pani mówi tutaj o wychodzeniu na ulicę.
Mamy, mamy wprawę demonstrację, zresztą widzimy, że środowisko też planuje i obywatelki, obywatele coraz częściej mówią, nie będziemy stać spokojnie. I tak jak dwa tygodnie temu już staliśmy pod sądami, to jesteśmy gotowi w te, te miejsca wrócić. I wiemy też, że sędziowie wymagają dzisiaj też takie, wymagają takiego jasnego, jasnej deklaracji od opozycji. Tak, będziemy was bronić. Będziemy was bronić w Sejmie, będziemy was bronić w Senacie, będziemy was bronić na ulicach. Będziemy dbać o to, żeby ci, którzy mają odwagę, nie czuli się sami. Polska, właśnie ta rocznica stanu wojennego jest gdzieś symboliczna. Polska ma doświadczenie w organizowaniu pomocy i oporu. I będziemy w stanie to robić. Pamiętać proszę też, że PiS ma świadomość, że wszystko mu się sypie. I jeżeli nawet składają teraz taki projekt ustawy w Sejmie, to ona potem trafi do Senatu. A tutaj już marszałek Grodzki też będzie zapowiadał bardzo staranne procedowanie i przyjrzenie się zapisom ustawy.
Dzisiaj apelujemy do posłów PiSu, żeby wycofali się z tego złego projektu, bo ten projekt no, nie spełnia żadnych standardów konstytucyjnych, ale też i uczciwości. Polacy chcą sprawiedliwych sądów, chcą równych, równego stosunku do stron w procesach i nie może być tak, że sędziowie się będą tego bali. I jeżeli PiS się nie wycofa z tego projektu, będziemy apelowali do Polaków, żeby wypowiedzieli się w tej sprawie bardzo jasno.
Pani,
Grzegorz Schetyna pisze na Twitterze, że sędziowie, którzy podpiszą się pod tymi reformami, będą potępiani i rozliczani. Zresztą państwo powtórzyliście też te słowa, pan poseł Kropiwnicki mówił o tym potępieniu. Rozumiem, że to dla państwa nic zaskakującego i można straszyć sędziów, bo to chyba trzeba czytać jako straszenie sędziów, kiedy mówicie o potępianiu kogoś, bo będzie postępował zgodnie z własnymi przekonaniami.
Sędziowie, podobnie jak i posłowie, ślubują na konstytucję. I konstytucja jest prawem nadrzędnym w Rzeczypospolitej Polskiej i wszyscy musimy ją stosować. I jeżeli coś jest jaskrawie niezgodne z konstytucją, to wszyscy musimy takie przepisy po prostu pomijać.
Tylko że środowisko ma różne poglądy na tą sprawę. To nie jest tak, że wszyscy sędziowie są jednomyślni, niektórzy tak interpretują przepisy, inni inaczej. I pytanie, czy dzisiaj nie robi się ze zwykłego sporu politycznego jakiejś wojny i porównywania tego do stanu wojennego. Czy państwo uważacie, że to jest w porządku jednak?
Czy niestety ten projekt jest wytoczeniem wojny niezależnym sędziom. I to jest próba kneblowania tych sędziów, a którzy mają odwagę stosować konstytucję, którzy mają odwagę wyraźnie mówić, że przepisy europejskie są ważniejsze od złych przepisów ustawowych w Polsce. I ci sędziowie będą straszeni i karani według tego projektu, więc jeżeli Polacy chcą równych procesów, chcą sprawiedliwości w Polsce, muszą bronić wolnych sędziów.
Panie redaktor, panie redaktorze, proszę tylko powiedzieć, kto poza rzecznikami dyscyplinarnymi, jeśli chodzi o sędziów, popiera tą ustawę i kolegów pana ministra Piebiaka.
Jeszcze panią poseł chciałem spytać, jeszcze...
Proszę powiedzieć, proszę powiedzieć, jacy sędziowie, jacy sędziowie popierają poza, poza rzecznikami dyscyplinarnymi i ekipą pana Ziobry, kto z sędziów to popiera tą ustawę?
Ja nie wiem, czy to jest kolega pana ministra Piebiaka, panie pośle. Nie będę panu na pewno sędziów z nazwiska wymieniał. Jeżeli pan ogląda telewizję i debatę publiczną, to chyba widzi pan sędziów, którzy...
Proszę, pan to powiedział.
Widzi pan chyba sędziów, którzy nie zgadzają się z tym, co pan mówi, więc no nie wiem, chce pan, żebym panu listę sędziów przyniósł, mogę panu przynieść, nie ma problemu.
Którzy popierają tą ustawę.
Nie ma problemu, mogę.
pani poseł.
Pani poseł, chciałem jeszcze dokończyć, dobrze? Pani mówi o tym, że jest duże napięcie w społeczeństwie i że te demonstracje są możliwe, bo ostatnio też były demonstracje na polskich ulicach. Tylko pytanie, jak duże jest to napięcie, bo ostatnio to chyba kilka tysięcy osób w skali całego kraju pojawiło się na demonstracjach, a były miasta, gdzie dwie albo tylko trzy osoby się pojawiły w obronie sędziego Juszczyszyna.
Panie redaktorze, byłam, byłam na demonstracji w Gdyni, gdzie było osób siedemset. Jeżeli nawet do tego dodamy kilka miast, to pokazuje, że raczej myli się pan w liczeniu.
No siedemset, a ja mówię o kilku tysiącach w całym kraju, to nie mylę się.
Napięcie, jeżeli w samej Gdyni, obok doda pan Gdańsk, Wrocław, Warszawę, Kraków, Poznań, w którym też kilka tysięcy, dojdziemy do kilkudziesięciu tysięcy. Ja rozumiem, że jest to kłopotliwe, że ludzie protestują wszędzie i symbolicznie protest czasami dwóch osób w małej miejscowości ma znacznie większy wymiar dla sędziów i dla tej miejscowości niż wielkie wiece, które organizuje podróżujący prezydent Duda. Napięcie społeczne jest duże, bo każdy obywatel idzie w pewnym momencie, styka się gdzieś z sprawami sądowymi. PiS obiecał naprawić sądy. Jedyne, co się wydarzyło, to że kolejka się wydłużyła. PiS staje się mistrzem kolejek. Kolejki są do lekarza, kolejki są w tej chwili do sądów i do orzekania, kolejki są w szkołach, w toaletach, bo dzieci się do nich dostać nie mogą, bo tak są zatłoczone szkoły. Jeżeli są tacy, Jak widzę dziennikarze, którzy uważają, że nie ma problemu społecznego, radziłabym jednak rozmawiać z ludźmi, którzy wiedzą, że niezależne sądy to jest jeden z fundamentów demokracji. I każdy, kto idzie do sądu dzisiaj, zastanawia się, czy w jego sprawie orzeka sędzia stosujący prawo i konstytucję, czy człowiek z nadania. I pyta pan o infamię. Trzeba przypomnieć sobie, jaką infamią spotkali się chociażby z jednym wyjątkiem prokuratorzy z czasów P R L, którzy orzekali przeciwko opozycji. Przez od osiemdziesiątego dziewiątego roku ci, którzy w tamtych czasach robili świństwa, byli również w środowisku wykluczeni. Z jednym wyjątkiem, który dzięki PiSowi dzisiaj jest w Trybunale Konstytucyjnym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pani poseł, jeszcze pytanie.
To już to może na boku.
Na czym polega niezawisłość sędziów?
No, nie za,
No,
No, no, no.
nie.
samodzielnie orzekają.
Samodzielnie mają prawo orzekać.
Nie, artykuł sto siedemdziesiąty ósmy Konstytucji sędzia.
Dziękujemy.